Wiedźmini, tajemnicza i elitarna kasta kapłanów wojowników. Wyposażeni w wyobrażeniu ludowym w moc magiczną oraz nadludzkie zdolności, stawać mieli Wedymini do walki przeciwko złym duchom, potworom i wszelkim ciemnym siłom. Możliwym jest, jakoby posiadali oczy zwierzęce, co pozwalało im widzieć w całkowitych niemal ciemnościach, dając szansę w walce ze stworami nocnymi i podziemnymi, takimi jak m.in. kobold, wąpierz i gul. Miecz srebrny służył Wedyminom do zabijania potworów magicznej natury, takich jak upiory, dusze przeklęte, strzygi i wampiry. Miecz stalowy z meteorytowej stali wykuty używali Wedymini na bestie niemagiczne oraz częstokroć na ludzi, którzy zapłacić za zlecenie Wedyminom nie chcieli. W boju wpadali w trans, wywoływany, jak się mniema, autohipnozą lub środkami odurzającymi. Walczyli ze ślepą energią, byli niewrażliwi na ból i poważne obrażenia, co umacniało przesądy o ich nadprzyrodzonej mocy. Nie ulega wątpliwości, że Wedymini postrzegani byli jako istoty plugawe, które samym spojrzeniem mogą na człowieka prostego zły los sprowadzić. Częstymi bajek i opowieści bohaterami będąc, stali się Wedymini elementem folkloru Królestw Północnych, a w szczególności jeden z nich, Geralt Riv, Białym Wilkiem zwany. Oto jedna z legend na jego temat.